Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Jesteście na kanale Amelka Karamelka i dziś mamy wyzwanie. A nasze wyzwanie to podłoga to lawa!
Proponuję utrudnienie. Granie tak po prostu będzie zbyt nudne.
Już wymyśliłam utrudnienie. Tadam! Domyślacie się, co to?
<laughs> Mamy kłopoty.
Będziemy grać w parach, tak?
Tak, w parach. Ale jest nas pięcioro. Kto pójdzie sam?
Jest Leo! Jest Joe!
No to będę z Betty.
Hm, super. Moja para się nie pojawiła, więc pójdę sama.
Kitty, kto jest twoją parą?
Flora.
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce, żeby zobaczyć, kto zacznie.
No dobra.
Dobra, zagramy.
Trzy razy uderzasz?
Tak.
Dawaj jeszcze raz. To nie fair, Leo!
<laughs> Jak to?
Jeszcze raz! Kamień, papier, nożyce!
Tyle przegrałeś. Teraz Amelka, ja z tobą.
Dawaj.
Kamień, papier, nożyce.
Raz, dwa, trzy.
Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy.
Plusk.
Dobra, jestem pierwsza.
A co to miało być? Kamień, papier, nożyce i plusk?
Przestań!
To kamień, papier, nożyce!
Okej, no to zróbmy to jeszcze raz. Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy.
Oj. W sumie przegrałaś.
No tak, przegrałam. No dobra, Amelka i Betty są pierwsze, ja druga, a wy jak zawsze ostatni.
Mhm.
Tak, Betty i ja będziemy mieć kajdanki, a wy starą linę.
Ej!
Zawiążę was, nie martwcie się.
Dobra, węzłem morskim.
Całość czy tylko ręce?
Tylko ręce, Kitty. Chociaż możesz ich całych owinąć jak mumię.
Kitty, kurczę, to boli, nie tak mocno.
Cierpliwości.
Au! Jesteś okrutna.
A, jeszcze, kto wpadnie do lawy, zaczyna od nowa. Dobra, idziemy na zmianę. Jak coś można bez kapci. Myślę, że pójdziemy na łóżko. Sprytnie. Uczcie się.
Niesprawiedliwe. Ta, niesprawiedliwe.
A! Uważajcie, jeśli spadnie, to ja tego nie zauważę. A teraz musimy iść po krzesłach. Dobra, są jeszcze dywaniki. Betty, uważaj.
Amelka, przejdźmy lepiej po dywanach, bo ta opcja z krzesłami jakoś mi się nie podoba.
No nie możemy tak po prostu iść po dywanach. I tak trzeba przejść po krzesłach. Spójrz, tu są maty, weźmy kilka.
O, dobra. Ja wezmę dwa i ty też weź dwa.
Hej, zostawcie nam!
Tak, teraz mamy drogę z popitów. To trudne. Ostrożnie.
Teraz tu. Jednorożec, mój ulubiony.
O, a ja lubię kurczaka.
Oj, tu jest taki mały samochód.
Ja stawiam na siebie.
My mamy trudniej, co my gorsi? Tak.
Ta.
Patrzcie, jak robią to profesjonaliści. Tak. O! Tak. Aj! Oj.
O, spójrzcie, przegrały.
Widzieliśmy.
Widzieliśmy.
Teraz zobaczymy, jak wy sobie tu poradzicie.
Pokażę wam, jak to się robi. Dorastałam w dżungli.
Dawaj, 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 dawaj.
Jestem Mowgli.
Tak, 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 już ci wierzymy.
Dziecko dżungli, widzicie?
Joe, miej na nią oko.
O matko, czy to wytrzyma mój ciężar? Dobra, zabieram.
Hej, co robisz?
Ej, Kitty!
Krokodylek taki, oj, oj, oj.
Obserwujemy cię, Kitty. Obserwujemy.
Jaki mały popit! Kitty, skuś! Kitty, skuś!
Hej, Kitty!
Kitty!
To nie fair! Samochód jest taki mały. Taki maleńki. Kitty, ale z ciebie przyjaciółka. Mogłaś zostawić chociaż dwie maty.
Dokładnie.
Oj.
Kitty, wszystko widzimy. Będziemy cię obserwować. Masz wszystkie maty. Będziemy mieć cię na oku.
Dawaj, Mowgli, przewróć się!
No dalej, idź!
Kitty, przegraj! Kitty, przegraj! Oj, oj.
Nie dotknęłaś tego małym palcem?
Dotknęła go. Niczego nie było. Oj. Ziomki, tutaj droga się rozwidla. W którą stronę mam iść? W prawo czy w lewo?
Kitty, idź gdzie tylko zechcesz.
Ale jedna droga może być krótsza.
Masz tutaj, o zobacz, to taka drobna wskazówka. Zobacz sobie.
Jak mam tam niby wskoczyć?
Kitty, pokazuję ci! Przecież masz maty tu!
A, no to odejdź.
Oddaj nam kilka, jeśli nie wykorzystasz wszystkich.
Tak, a ja mam zamiar robić właśnie tak. Nie, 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 oddaj, oddaj mi to, Kitty.
Nie możesz tak!
Idźcie już. Spójrzcie tylko na nich. Odejdźcie, nie gońcie mnie. Mogę się poślizgnąć.
Kitty, wszystko oglądamy!
Pomachaj tym, masz.
Dobra, zaczynamy machać. Kitty, wszystko oglądamy, ostrożnie!
Ej, to nie fair! To nie fair, cofnijcie to. Kitty, masz więcej mat niż my wszyscy razem wzięci. Maty są moje, słyszycie? Dźwięk zwycięstwa.
Mamy dwie maty.
Jasne. Kitty, dotknęłaś piętą. Nie!
Weźmiemy te maty i umieścimy na miejscu.
<laughs>
Kitty, uważaj, żeby stół się nie przewrócił.
Ej!
Kitty, to nie fair! Trzymałam Amelię tylko chwilkę. Kitty! Oj, oddajcie, to moje!
Oddaj to, i tak przegrała. Oddasz to później, rozumiesz?
Dajcie.
Masz.
Teraz nadchodzą mistrzowie Chicago! E, ja nie wiem, co tu mam. Dobra, chodźmy.
Tak. Dawaj, dawaj, oszukajmy jak one. Dawaj tędy. One też tędy poszły. Dobra, dobra, dobra.
Kurczę, czekaj. A teraz jak?
Ha, ha!
Nie śmiej się.
Ale i tak przegracie prędzej czy później. Koniec, stanąłeś na podłodze. Leo przegrał.
I tak jesteśmy mistrzami.
Bohaterowie galaktyki, wracajcie, co?
Teraz my idziemy. Dziękujemy, chłopcy.
Ale to niemożliwe, wy macie kajdanki, jest łatwiej.
Dobra, my jesteśmy profesjonalistkami.
Wow, mogłabym cały dzień przeleżeć na tym łóżku.
Chłopcy, wasze kapcie wyglądają na brudne.
Odczepcie się, to wasza wina.
Dawaj!
Amelia, uważaj, tutaj ostrożnie. Nie lubię tego miejsca.
Jakiś popit tu trafił.
No dalej, Amelia!
Kitty, a my tu... Wiesz, a my...
Amelia! Jeśli przegrałyście, przyznajcie się.
Nie przegrałyśmy, mamy tu mały sekret.
A, no tak, wy na mnie krzyczałyście, zabierałyście mi maty, prawda?
Oj, Betty, proszę, ostrożnie.
Daj, położę tu jedną matę. Jeszcze tam są. Okej, następny.
No idź. Dawaj, dawaj.
Tak ja... <gasps> Kitty!
Spokojnie, zbierzemy je tam. Popity? Oj, Betty, proszę cię, zwolnij.
Chłopcy, chodźcie śledzić dziewczyny.
Tam już będzie łatwo.
Coś nie wyszło.
Tak, Kitty, jak coś, to nam pomogłaś.
Amelia, będziesz nosić te kawałki.
Okej.
Trzymaj.
Dzięki. Oj, czekaj.
A rękoma można dotknąć podłogi?
Betty, jak mogłaś?
Nie wiedziałam, że nie można podłogi dotknąć rękoma.
To lawa, co za różnica, czym ją dotkniesz?
Dawaj, Kitty, idź.
Wiecie, chłopaki, tak sobie myślałam. Może wy pójdziecie. Przegraliście tak wcześniej i nigdy nie dotrzecie do mety.
Co powiedziałaś?
Co powiedziałaś?
Po prostu idźcie już, idźcie.
Dawaj, powoli. Tylko normalnie.
Mhm.
Musimy iść krok w krok. A co robisz?
No i tak przegramy.
Haha, chłopcy przegrają.
Mówiłam, oni nigdy nie dotrą do mety.
Teraz ty, Kitty?
Tak.
No. <laughs> Amelka, co ty? <laughs> Ej, ale za co? Nie dotykaj mojego brata.
Paskudy!
Sama jesteś.
To nie jest sprawiedliwa gra.
Jest uczciwie.
Nie!
Tak! Tak!
Idę od nowa.
Nie!
Tak!
No dawaj, ruszaj.
Dobra, dawaj.
To nie fair, nie możecie tego dotykać!
Dobra, nie dotykamy.
No dalej, nic nie dotykam.
Zaraz będziemy walczyć.
No, dawaj, dawaj.
Okej, ziomki, robimy sobie małą przerwę. Zaraz wracamy.
Aj! Zemszczę się.
Ogółem, ziomki, proponuję, żebyśmy poszli wszyscy razem, jak pociągiem. Najpierw dziewczyny, potem ja, a potem wy. I ten, kto pierwszy dojdzie do mety, wygrywa. Dobra.
Jak zwykle dziewczyny oszukują.
Dbamy o siebie nawzajem. A ktoś zakazał tego w regulaminie? Amelia, zaraz przegrasz.
Dawaj, Betty. O! Dobra, po kwadratach.
O, <laughs> dobra, idę. Chłopcy, nie śmiejcie się.
Zaraz upadniecie.
Jak tam u was?
Super!
Na razie w porządku.
U nas idzie świetnie.
Chłopcy, jeszcze nie spadliście? Jeszcze nie przegraliście? Posunęliście się wyjątkowo daleko.
Na razie jest dobrze.
Tak.
Udało się.
Tak.
Wygramy!
Tak, tak, jasne.
Wygramy! Zobaczycie!
Podczas gdy wy tam gadacie, my już przeszłyśmy połowę wszystkiego. No dobra, a może zrobimy to o tak.
Dawaj, powoli.
Idzie dobrze.
Tak! Mówię ci, wygramy.
Dawaj, Joe, dalej.
Tylko się nie przewróć.
Jasne, jasne.
Dobra, znowu mamy zapas. Zabierzmy to sobie.
Dobra, pójdziemy inną drogą.
Czekaj, Joe!
Na pewno wam się to przyda, tak?
Tak, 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 dzięki.
Ja nie umiem tego używać.
Chłopcy, dokąd idziecie?
Idziemy inną drogą.
I tak będziemy pierwsze.
Te klocki nas utrzymają?
No pewnie. Czekaj, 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 Joe.
Dobra, idziesz?
Idziemy.
<laughs> Amelia przegrała!
To tyle, wracacie.
Kto odwrócił klocek?
A ja idę dalej. Wszystkim pa! Kitty, nie bój się, i tak będziesz pierwszą osobą, która wpadnie do basenu.
Tak! Kitty będzie pływać w basenie!
Dawaj, otwieram drzwi. Kurczę, tutaj jest trochę trudniej. Co jest? Problem! Ale trzymaj się, nie możemy przegrać. Aj! Nie! <laughs> Nie!
Słyszałam tam krzyki, że chłopcy przegrali. Czy to prawda? <laughs> No tak. Nawet kule nie pomogły. Płaszcz przeciwdeszczowy. I ruszamy. Pewnie postoję i poczekam, aż przestanie padać. Zanim tu dotrą, mogę poczekać.
Dawaj, damy radę! Dawaj, Joe! Jeszcze trochę! O nie! Znowu przegraliśmy!
Znów tu jesteśmy, Leo! Trzymaj się, bracie! Idziesz?
Tak!
Trzymasz się?
Tak!
Nie możemy przegrać drugi raz!
Wiem, wiem, musimy iść dalej.
Tak!
Dawaj! Dawaj jeszcze kawałek. Dawaj!
Poczekaj, muszę dosięgnąć!
W deszczu jest to oczywiście ekstremalne wyzwanie.
<laughs> Cześć, dziewczyny!
Cześć, dziewczyny!
Zaraz was dogonimy.
Aha!
Wyprzedzimy was! A nie widzieliście Kitty?
Nie, pewnie wygrała wyzwanie i poszła do domu.
Jeszcze nie omówiliśmy, jaka będzie nagroda za pierwsze miejsce.
No jak to jaka? Taka jak zawsze! Pyszne lody!
Lody?
A! Kitty, spałaś tu przez cały ten czas?
No tak, czekałam i czekałam na was i się znudziłam. Nadal pada, jestem taka śpiąca.
Bierzesz udział dalej?
Jasne, że będę. Jestem pierwsza. O, tam się zatrzymałam. To co, dzieciaki, gotowi? Teraz się będziemy ścigać. Został jeszcze kawałek, tam do basenu.
Czekaj, Kitty, potrzebujemy parasola. O, dziękuję, operatorze.
A!
Operatorzy, my nie potrzebujemy, jesteśmy prawdziwymi Herkulesami!
Tak, nie boimy się.
Oni się nie boją, a kto potem trafi z temperaturą do szpitala, co?
Wy!
Ale z was herosi! A! Maluchy! <laughs> Oj!
Kitty, czekaj na nas!
Ta, ta, ta!
Kitty!
Kurczę!
Zaczynasz od nowa, idź do domu.
Dajcie przejść. A mogę po prostu popatrzeć?
Nie patrz! Stracisz tylko czas.
Nie upadłam! Upadłaś.
Upadłaś, Betty, nie wymyślaj. To i tak było nie fair.
Tylko trochę.
Haha, ucz się od prawdziwych profesjonalistów.
Betty, wracajmy szybko i zaraz tu będziemy. Oni nawet nie zdążą zrobić chociaż kroczka.
A my pójdziemy sobie na spokojnie.
Tak.
Ha, ha, ha.
Tam będzie naprawdę ciężko.
Uważaj, kurczę, to trochę skomplikowane.
Ta, stań tutaj na tym.
Dawaj, Leo, uważaj, żebyśmy nie przegrali.
Tak, wiem. Na trawie będzie ciężko, ale uda się.
Dawaj, dobrze. Leo, uważaj, żeby nie stanąć na trawie.
Ajajajajaj, uwaga, uwaga!
Trzymaj się, trzymaj!
Trzymam.
Dobrze. Ach, nie.
Dziewczyny, dotarłyśmy tu w samą porę.
Kurczę!
Nie spadliśmy, to oszczerstwo.
Wszystko widziałyśmy, wracajcie.
Wcale tak nie było.
Widzowie, widzieliście? Widzowie wszystko widzieli, wracajcie.
A niech mnie.
Betty, dawaj, nie upadnij. Mamy maty.
Odłóżmy może parasol, niewygodnie mi z nimi iść.
To odłóż go tu. Może położę tu kostkę. A! A! Upadłaś?
Nie, dziewczyny, jesteście takie powolne.
Daj parasol. Mamy jeden kwadrat. Dawaj, Betty.
Dam radę, wygramy tę nagrodę, widzowie. Napiszcie w komentarzach, kto waszym zdaniem wygra tę grę.
Dawaj, Betty, idź szybciej. Nie mogę na tym ustać. A! Betty!
Trzymaj się, Amelia! <laughs> Damy radę, Amelia.
O! Dalej idź.
Nie uda ci się tak.
Spokojnie, przynajmniej stoję. Betty!
A, zaraz upadnę!
Utknęłam! Op!
Dobra, Amelia przegrała. <laughs> I Betty. <laughs>
<laughs> Mam nowy bucik. Wyobrażacie sobie?
Samochody nadjeżdżają, zaczekaj!
Jakie samochody? Jak tam?
Dobrze!
Idealnie.
Jestem mistrzem. Cicho, spokojnie.
Haha! Serio?
Takimi małymi kroczkami dojdę. Jeszcze tylko kawałek. Straszne. Wow! Wygrałam! Nie!
Jak? Jak do tego doszło?
Jeszcze nie zrozumiałyście? Jestem mis- mistrzem! Nie musicie się już starać, wygrałam!
Ziomki, dobra, wymyślmy coś. Drugie miejsce dostanie... Um...
Tydzień bez odrabiania lekcji.
Lemoniadę i tydzień bez odrabiania lekcji. To nawet lepsze niż lody.
Jak to drugie miejsce i taka nagroda?
No tak, wszyscy inni odrabiają za ciebie pracę domową. No dobra, jeden dzień, bo to za dużo.
Amelka, no dawaj, idź!
Och, ziomki!
No serio, zaraz się przewrócimy.
Kitty, proszę, podaj nam tamte maty.
Wracamy. O nie!
Chłopcy, może już nie warto zaczynać.
Warto, warto, ziomki. Jeden dzień bez pracy domowej i lemoniada.
Dajmy im przewagę.
Chłopaki! Ej, chłopcy!
Co?
Tutaj będzie punkt kontrolny. Możecie podejść tu, bo będziemy na was czekać pół godziny. Będziemy miały czas popływać w basenie, odrobić lekcje za wszystkich, zjeść lody i napić się lemoniady.
Dobra, zaczniemy tutaj.
Dobra, idź.
Oj, ziomki. Możesz sobie takie buty zrobić.
Nie mogę. Może postawimy matę?
Tak, o tutaj. A potem przesuniesz mi to tutaj. Przesuniesz mi to tutaj?
Betty, trzymasz się?
Tak. Amelka!
A, mokre dżinsy!
A, tu się ślizga!
A co to za pudełko?
To jest mokre!
Co to za rozmokłe pudełko? Mogę tu wejść?
No jasne.
Nie!
Jest w porządku.
Kurczę.
Dobra, teraz idziemy tu. <laughs> Chłopcy, znowu! Ziomki, ziomki, ziomki.
Pokażę, odkąd możecie zaczynać. Możecie zaczynać tutaj, o tutaj.
Kitty!
Mamy drugie miejsce!
A! Dostanie wam się! Chodź tu, Kitty! Dorwiemy cię!
Ziomki, wyzwanie nie poszło zgodnie z planem. Zaczął padać deszcz i wszyscy się przewrócili. I wszyscy oszukiwali.
Zwłaszcza chłopcy.
E, mam nadzieję, że podobał wam się nasz film. Skomentujcie poniżej i powiedzcie nam, że Leo i Joe są do bani, bo przegrali. Fu! <laughs> Przegrywy. <laughs> Tak, skomentujcie całą drużynę, polubcie, subskrybujcie kanał, a my popływamy w basenie i zjemy lody.
Wszystkim pa pa!
Wszystkim pa pa!